Na naszym spotkaniu, na wieczorku poświęconym prozie i poezji kapłańskiej. Nasze dzisiejsze spotkanie między innymi związane jest z Rokiem Kapłańskim i projektem edukacyjnym, który realizujemy w naszej szkole i jesteście jego uczestnikami. Witam bardzo serdecznie pana wójta Piotra Wyszyńskiego. Witam zaproszonych księży. Pomimo tego, że zaproszonych było troszeczkę więcej księży, dwóch znalazło dla nas czas, żebyśmy razem mogli przeżyć coś, co związane jest właśnie z tą służbą, jaką jest kapłaństwo. Witam również nauczycieli wszystkich, wszystkich, jak również zaprzyjaźnione środowisko harcerskie w Kosowie, bo jest drużyna z Kosowa i z Sokołowa Podlaskiego. Witam również przedstaw... przedstawicieli Rady Rodziców. Dziękujemy, że zechcieli z nami być i uczniów też naszej szkoły. Zapraszam do wspólnych póki co przeżyć, yy, śpiewania.
Historia każdego powołania kapłańskiego, podobnie zresztą jak każdego powołania chrześcijańskiego, jest historią niewymownego dialogu między Bogiem a człowiekiem, między miłością Boga, który wzywa, a wolnością człowieka, który z miłością mu odpowiada.
Te dwa nierozłączne elementy powołania, darmowy dar Boga i odpowiedzialna wolność człowieka, są wspaniale i bardzo wyraziście ukazane w kilku zaledwie słowach z Ewangelii Świętego Marka o powołaniu dwunastu. Potem Jezus wyszedł na górę i przywołał do siebie tych, których sam chciał, a oni przyszli do Niego. Tak oto z jednej strony mamy absolutnie wolną decyzję Jezusa, a z drugiej przyjście dwunastu, czyli ich pójście za Jezusem. Jan Paweł drugi.
Ksiądz Mieczysław Rzepniewski, Kapłańska codzienność. Gdy zostałem Twoim sługą, rosły skrzydła u ramion. Z zaświatów przychodzili aniołowie z gratulacjami. Teraz zgasły światła betlejemskie. Z góry przemienienia zstąpił człowiek o twarzy zmęczonej, dźwigający drzewo krzyża. I tak będzie do końca dni, gdy będę świecił lampą, czekając na przyjście spóźniającego się oblubieńca.
Kapłan musi promieniować radością ze swojego powołania. Ta radość ma znaczenie apostolskie, bo ludzie dzisiaj są smutni, bo te czasy wielkiego postępu w dziedzinie cywilizacji, w dziedzinie techniki, rzekomo w dziedzinie społecznej, te czasy czynią ludzi smutnymi. Brakuje ludziom pogody, brakuje radości. Trzeba, żeby kapłan miał radość ze swojego powołania, żeby nią promieniował. Jan Paweł drugi.
Ksiądz Mieczysław Maliński, dla siebie. Bądź dobry dla siebie. Nie chciej zmieniać w sobie od razu wszystkiego, co oceniasz jako zło. Nie spodziewaj się natychmiastowych wyników swoich postanowień. Nie denerwuj się niepowodzeniami. Nie histeryzuj, gdy popełniasz głupstwo. Nie karz siebie surowo, nie narzucaj się sobie. Umiej przeczekać. Gdy cię głowa boli, gdy ci jest smutno, gdy ci się nic nie chce robić, gdy ci życie zbrzydnie. Wykorzystuj okresy swoich dobrych nastrojów. Wyznaczaj sobie nagrody. Bądź cierpliwym wychowawcą samego siebie, tak jak starasz się być dla innych. Kochaj siebie samego, jak swojego bliźniego.
Trzeba ofiarować Bogu każdą pracę, każdy krok, każdy nawet swój wypoczynek. O jak to pięknie, gdy się rzecz każdą czyni wspólnie z Bogiem. Jeśli pracujesz z Bogiem, On pracę Twą błogosławi. On nawet uświęca wszystkie kroki Twoje. Wszystko będzie policzone. Każde umartwienie wzroku, każde odmówienie sobie jakiejś przyjemności. Wszystko będzie zapisane. A więc, duszo moja, każdego ranka składaj się Bogu w ofierze. Jan Maria Vianney.
Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym, w mocy ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym, w mocy ducha uwielbiam Cię. Nie ma winy zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma winy zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Kiedy przyjdę także po mnie, zegarmi światła purpurowy, by mi zapętać lęki w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę niebem tak na zawsze. A kiedy przyjdzie także po mnie, zegarmi światła purpurowy, by mi zapętać lęki w głowie, to będę jasny i gotowy. Spłyną przeze mnie dni na przestrzał, zgasną podłogi i powietrza. Na wszystko jeszcze raz Popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.